Królewski napar jesienno-zimowy, rozgrzewający eliksir zdrowia i dobrego nastroju. Zapraszam na vlogtober przepisowy. To co? Zaczynamy! Do dzbanka przekładamy sporą garść świeżej żurawiny, która działa przeciwbakteryjnie. Dwa plasterki pomarańczy, wspiera odporność, poprawia nastrój, a nawet uspokaja. Do pomarańczy wbijamy około sześć goździków, działają przeciwbakteryjnie, lekko znieczulająco, a w międzyczasie zapraszam do zostawienia obserwacji. Dwa plasterki cytryny wzmacnia odporność, ale także oczyszcza organizm. Cztery plasterki imbiru rozgrzewa, łagodzi stany zapalne oraz ból gardła. Laska cynamonu reguluje cukier, działa antyseptycznie. Pół łyżeczki rozmarynu pobudza krążenie, wspiera koncentrację. Dorzucamy kilka listków świeżej mięty, która wspiera trawienie. Dolewamy pół litra gorącej, niewrzącej wody. Dzbanek przykrywamy i zostawiamy na dwadzieścia trzydzieści minut. Na koniec do eliksiru leci łyżka miodu. Wszystko razem mieszamy, wlewamy do szklanki i gotowe.